Szanowni Państwo, witam Państwa na ostatniej dziś konferencji Państwowej Komisji Wyborczej. Pragnę Państwu przedstawić przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej sędzia Sylwester Marciniak, zastępca przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej sędzia Zbigniew Cieślak, członek Państwowej Komisji Wyborczej Ryszard Walicki i członek Państwowej Komisji Wyborczej pan Konrad Składowski, a także szef Krajowego Biura Wyborczego i zarazem sekretarz Państwowej Komisji Wyborczej pani minister Magdalena Pietrzak. Panie Przewodniczący, proszę o zabranie głosu.
Dziękuję. Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Polsko. Państwowa Komisja Wyborcza stwierdza, że żadna z obwodowych komisji wyborczych nie podjęła uchwały w sprawie przedłużenia głosowania. Zatem cisza wyborcza zakończyła się o godzinie 21, jak zresztą wszyscy świetnie się orientują. Należy stwierdzić, że powszechne wybory prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w 2020 roku, które się odbyły w cieniu pandemii, zakończyły się sukcesem frekwencyjnym. Dziękujemy za to milionom wyborców, którzy uczestniczyli w akcie głosowania. Drodzy wyborcy mogą już odpocząć. Natomiast zwracam się z prośbą do członków przeszło 27 tysięcy komisji wyborczych, którzy, jestem pewien, przystąpią do rzetelnego i sprawnego ustalenia wyników głosowania. Wiem, że są już zmęczeni, ale jeszcze trzeba dobrych kilka godzin ciężko pracować.
Kolejna konferencja Państwowej Komisji Wyborczej odbędzie się po otrzymaniu przez Komisję Wyborczą Państwową i sprawdzeniu protokołów od wszystkich okręgowych komisji wyborczych, ustali wynik głosowania na kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, sporządzeniu protokołu głosowania i podjęciu uchwały w sprawie wyników wyborów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Terminy, które wcześniej były określone, że jutro o godzinie 10, 13:30 i tak dalej, o tyle są nieaktualne, że uprzedzimy media co najmniej godzinę przed terminem konferencji, kiedy otrzymamy protokoły z wszystkich obwodowych komisji wyborczych i kiedy podejmiemy uchwałę o wyniku głosowania. Co najmniej godzinę wcześniej zawiadomimy media o terminie konferencji. Może jeszcze z tych zdarzeń, które otrzymaliśmy w międzyczasie z czynności, z działań policyjnych, łącznie do godziny 18 stwierdzono 451 przestępstw i wykroczeń. Chociażby tu warto podać, że prawie połowa to są wykroczenia związane z uszkodzeniami ogłoszenia, 226, czy też naruszeniami ciszy wyborczej. W ostatnim okresie pojawiły się również wykroczenia związane z nadużyciem alkoholu przez członków komisji, mianowicie w dniu dzisiejszym około godziny 15 w Łodzi przewodnicząca obwodowej komisji powiadomiła, iż jeden z członków komisji prawdopodobnie jest pod wpływem alkoholu, ponieważ jest od niego wyczuwalna woń alkoholu. Po przybyciu na miejscu funkcjonariuszy policji w lokalu wyborczym nie zastano tego mężczyzny. Mężczyzna przebywał w miejscu zamieszkania, gdzie został przez policjantów przebadany na zawartość alkoholu. W wydychanym powietrzu wynik 1,29 mg. Kolejna w Głogowie również została policja zawiadomiona przez przewodniczącego, że jeden z członków może być pod wpływem alkoholu. Na miejsce skierowano patrol policji, który za zgodą przewodniczącej komisji podał badaniu na zawartość alkoholu tego członka wynik 1,02. Oczywiście został od razu odsunięty, odwołany z funkcji członka komisji. Ale to są naprawdę jednostkowe sytuacje i następuje tutaj błyskawiczna reakcja organów wyborczych.
Pani jeszcze minister.
Pani minister, proszę o zabranie głosu.
Ja w kilku słowach tylko powiem, rzeczywiście bardzo, bardzo spokojnie przebiegało głosowanie po zamknięciu lokali. Nie było żadnych zakłóceń, żadnych problemów. Rezerwy kart były już w godzinach popołudniowych były uruchamiane w przypadku miejscowości turystycznych, a już w godzinach wieczornych w pozostałych miejscowościach takich nieturystycznych, ale również była potrzeba, nie tylko były sygnalizowane potrzeby, że może zabraknąć kart, ale bardzo często były już te rezerwy uruchamiane. Były nawet przypadki w kilku komisjach, kiedy należało posiłkować się rezerwą z gminy sąsiedniej, bo już zabrakło w danej gminie. Jeśli chodzi o problemy wyborców, tak jak przekazały delegatury w swoich informacjach po zamknięciu lokali, najczęściej to były problemy związane z brakiem osób w spisie wyborców. W większości dotyczyły one sytuacji, kiedy wyborca opuścił szpital, czyli w pierwszej turze wyborów znajdował się w szpitalu. Były również inne zgłoszenia. To wszystko było na bieżąco ustalane z właściwym urzędem gminy, z ewidencją ludności, ewentualnie braki pakietów wyjaśniane z Pocztą Polską, także tego typu problemy na bieżąco wyjaśniane przez Okręgowe Komisje Wyborcze.
Dziękuję. Czy są pytania?
Dobry wieczór, Arkadiusz Wierzyk, TVN24. Panie Przewodniczący, chciałem zapytać o tę kolejną konferencję, na której Państwo podacie ostateczne wyniki. Jeśli nie jutro o 10, to kiedy w takim razie możemy się spodziewać? Czy na przykład nie opóźnią podania wyników, nie opóźni liczenie głosów za granicą, jak to miało miejsce w pierwszej turze, kiedy całą noc czekaliśmy na wyniki dwóch komisji, zdaje się, z Wielkiej Brytanii.
Tak. Przypominam, że ustawa szczególna z 2 czerwca przewiduje, że jeżeli chodzi o protokoły głosowania z obwodów za granicą, maksymalnie czekamy 48 godzin od zamknięcia lokali wyborczych, czyli jest to termin wtorek, godzina 21, jeszcze w zależności teraz z którego czasu lokalnego, maksymalnie 23. Z tych informacji, które do nas docierają, wynika, że raczej się sytuacja nie powtórzy taka, jak była 2 tygodnie temu, ale to dopiero się ostatecznie okaże. Nie jest wykluczone, że być może jutro uda nam się podać ostateczne wyniki głosowania w skali Polski i zagranicy i podejmiemy uchwałę w sprawie wyboru prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Ale tak jak wspominałem, zawiadomimy co najmniej media godzinę wcześniej. Także sądzę, że dzisiejsza noc dla państwa, tak jak dla wyborców, już powinna być spokojna. Teraz członkowie komisji wyborczych muszą ustalić wyniki głosowania.
Michał Janczura, TOK FM. Chciałem zapytać o frekwencję. Czy jest szansa, że poznamy dzisiaj ostateczne wyniki właśnie dotyczące tego? Pan przewodniczący mówił o rekordzie, o takim dobrym wieczorze, więc chcielibyśmy wiedzieć, jakie są liczby.
Jeżeli frekwencja oczywiście ostateczna będzie podana w czasie, kiedy będziemy podawać uchwałę stwierdzającą wynik wyborów. W tym czasie również podamy frekwencję, ale można powiedzieć także, patrząc na rosnącą frekwencję, proszę pamiętać, że o godzinie 17 to frekwencja wynosiła 52 bodajże 0,4%. 10 godzin to wychodzi, że na godzinę mniej więcej 5,2%. 4 godziny od 17 do 21 to tak z punktu widzenia statystycznego by wynikało, że ta frekwencja powinna wynosić właśnie w granicach 70%. Czyli i tak byłaby rekordowa, biorąc nawet pod uwagę najwyższą frekwencję w wyborach prezydenckich w drugiej turze w 1995 roku.
Czy są jeszcze pytania?
Tak, chciałem jeszcze dopytać o karty wyborcze. Pani minister wspomniała o tym, że były uzupełniane tam, gdzie ich brakowało, ale jeszcze pół godziny temu widzieliśmy duże kolejki przed komisjami, na przykład w Jastarni. Były informacje, że w Helu czeka komisja na karty. Czy tych kart może zabraknąć?
Nie, kart nie zabraknie, no zostały wydrukowanych tylu, ile jest wyborców, więc nie ma możliwości, ale mogą być takie sytuacje, kiedy, tak jak mówiłam, no nawet z gminy obok gdzieś były dostarczane, ale to nie jest tak, że gdzieś jest jakiś przestój z tego powodu, bo komisje mają obowiązek sygnalizować już, jak jest 60% kart wykorzystanych, to już muszą sygnalizować. Przy 80% już otrzymują te karty. Jeżeli to wiadomo, że Okręgowa Komisja jest cały czas w kontakcie, jak to już to są takie miejscowości, zostały już wielokrotnie w tych miejscowościach dowiezione karty i no nie ma niebezpieczeństwa, że ich zabraknie. Nie ma takiej możliwości, żeby wyborcy, którzy przyjdą, nie mogli zagłosować.
Jeszcze w uzupełnieniu, bo pan redaktor wspominał Jastrzębia Góra, rozmawialiśmy przed godziną 21 z komisarzem wyborczym ze Słupska, bo to jest ta właściwość tego komisarza i zapewniał, że na bieżąco były karty ewentualnie brakujące dowożone i na pewno tutaj stwierdził, że nie będzie takiej sytuacji, że gdziekolwiek zabraknie kart do głosowania.
Ostatnie pytanie obiecuję. Chciałem tylko dopytać, czy już wszędzie się głosowanie zakończyło, to znaczy, czy ci stojący też w kolejkach, już wszędzie macie Państwo informację, by ostatnia osoba oddała głos?
Znaczy wtedy, kiedy informacje otrzymywaliśmy, to jeszcze były takie miejsca, gdzie głosujący jeszcze czekali przed lokalem. Największy problem mamy informacje ze Splitu. Tam jest bardzo duża liczba głosujących, nawet MSZ nam przekazywał informację, że być może nawet 6 godzin jeszcze będą stali w tej kolejce. Ale pani konsul stoi na końcu, osobiście policja tam ich wspomaga, także wszyscy, którzy przybyli, będą mogli oddać głos.
A czy tam głosowanie, czy liczenie głosów odbędzie się sprawnie? Nie będzie takiej sytuacji jak w Manchesterze na przykład?
No akurat w Splicie osobiście głosują, więc nie będzie, bo to jest zupełnie inna technika jakby tak obsługi takiej komisji. Tutaj wyborcy sami głosują, sami wrzucają, więc to już jest tylko kwestia przeliczenia i to dużo szybciej idzie w Manchesterze, w ogóle w Wielkiej Brytanii, tak, no jest to tylko korespondencyjne, więc te technikalia najwięcej czasu zajmują.
Ale tak jak wspominałem w czasie poprzedniej konferencji w Splicie w pierwszej turze głosowało przeszło 300 osób, a w tej chwili się zarejestrowało prawie dziesięciokrotnie więcej, więc niestety ten okres, czas oddania głosu oczywiście uległ wydłużeniu. Ale każdy, który do 21 stawił się w lokalu czy przed lokalem, w tym przypadku będzie miał prawo oddać głos.
Jeżeli nie ma już pytań, to dziękuję Państwu bardzo za uwagę.